Wow, Dakota, ale ty masz po prostu sweetaśny szal. Gdzie go kupiłaś? We Francji. Kto go uszył? Benoit, w tym roku słynny projektant mody. Wow, ale super, pokaż go. Wow, słyszałam, że siatka teraz w tym roku w modzie. Benoit zna się na tym. Super. Ach, ja znam lepszych projektantów od Benoit. Na przykład? Wiadomo, Francja zna się na modzie, ale w Niemczech jest taki słynny projektant jak Samuel. To trochę zwykłe imię. Zwykłe jak zwykłe, ale chodzi o to, jakie on rzeczy projektuje. On po prostu zaprojektował ostatnio taką fajną torebkę ze skóra krokodyli. Ja nie mogę. Zabierz się za gramatykę. Popełniłaś błąd. Ach, błąd błędem. Ja się nie muszę uczyć. Uczę się na modzie. Ta, jasne. Na pewno Nilsa w ogóle się nie uczy. Ona nawet... Fuj. Ona sama. <laughs> No wiadomo, przecież ja jestem lepsza od niej. <laughs> I ona niby ma być popularna dlatego, że ona umie walczyć? <laughs> Tu trzeba oceniać po wyglądzie, po charakterze, a ona jest zwykłą wieśniaczką. Jedną rzecz muszę dodać. Ona jest wojowniczką, taką... Ona przypomina chyba z tej trójki, prawda? Co? Chyba ci się coś pomieszało. Ona na pewno nie jest z tej trójki wojowników. Ja nie mogę, nawet słowo wojownik do niej nie pasuje. Wiem, jak ona kiedyś wyglądała, a wiem dlatego, bo Jarena mi powiedziała. Święci jej imię. Nie żyje, to prawda nie żyje, ale wiem, że miała nagrania, jak ona była z tą Nilsą w tamtej szkole. Tak, chętnie bym obejrzała jej katastrofę. Jeszcze nie minęła. <laughs> Ta, żebyś widziała. Hej, to prawda, że Nilsa jest taka fajna, odjazdowa? Matko, też bym chciała być taka piękną, taką piękną wojowniczką. To po prostu cudowne. Jak się na nią patrzy, to po prostu, ach, chce się jej autograf. Jest mega gwiazdą, ojej. Ew.
Ofiary. Kto by lubił Nilsa? Ej, wiesz, że o Nilsę bije się dwóch chłopaków? Matko, jak ja jej zazdroszczę, jeszcze jest taka ładna. Matko, to ona ma życie. Coś o tym wiem, strasznie bym nią chciała być. <laughs> Dziwne, tylko my jej nie lubimy? Nilsa jest boska, mówię ci. Tak, żebyś jej widziała dzisiejsze ubranie. Matko, jak jej zazdroszczę. Ona się robi w tej szkole popularna? No dziw. Jeśli będzie bardziej popularna, to będziesz musiała albo zrobić się jeszcze raz na jakieś inne bóstwo, albo, no nie wiem, trenować. Oni ją lubią dlatego, bo ona jest wojowniczką? Taką aż dobrą? Proszę. Ma tylko krzyż na czole i co jej z tego? Zdała jakiś głupi test. Jezus Maria, a ja mogę zdać na przykład test z matmy na szóstkę, jeśli będę się uczyć. Jeśli będziesz się uczyć, to niestety nie do ciebie podobne. Ludzie się zmieniają. Ja mogę się zmienić na wojowniczkę. Tylko uważaj, bo można się zmienić na wieśniaczkę. Przepraszam. Zapomnijmy o tej uwadze. Świetnie. To Nilsa idzie. Co, gdzie? O, wow. Matko, ale zrobiła się na bóstwo. Chcę jednak być na jej miejscu, ona jest boska. Wow, patrz, jakie śliczne koturny. Kto Nilsy nie lubi albo tych dziewczyn, jest pedałem. Wymiatacie, kochane? Wow, Nilsa, no, no, no. Dziwne, zwykle to Elena, Dakota i Sikra odnosiły sukcesy i triumfowały. Ty jesteś od nich lepsza i pamiętaj o tym. One... fuj. Kto kogo nie lubi, mówi się na to fu. Zjadłabym to fu. <laughs> Idziemy na stołówkę? Patrzałam, co będzie. Hamburger. Fuj. Robią ich z różnych rzeczy. Na przykład z gówna, że tak powiem. Albo z trawy. Dodają po prostu wszystko do tego mięsa, aż mi się żygać chce. Ale zauważyłam, że jest spaghetti. Zamówię sobie spaghetti i kolę jak na co dzień. Słyszałaś, będzie jadła spaghetti tak jak ja? O, zamówię spaghetti. Dobra, ja też. Ja też lubię spaghetti, zamówimy. Okej, okej. Mniam, też sobie zamówię. O, świetnie. Cała szkoła o tobie trąbi. Trochę mnie to dziwi, ale to nic. Gdzie jest Gallardo? Z księżnymi. Aha. A Jake? Nie wiem, nie widziałam go dzisiaj jeszcze. O, cicho, cicho, idzie ciacho. Jaki cudny. Boski. Dziewczyny, zaklepałam go. O, no tak, przepraszam. No ja też przepraszam. Do innych księżników pójdę. Tak, też są słodcy. Chociaż nie tak słodkie jak te. Wow, nie dziwiłabym się, gdyby był jeden z tych trzech wojowników. I wiem, jest cudny.
Mrał. Jake idzie. Ha. Cześć Nilsa, miło cię widzieć. Mnie ciebie również. Czy możemy na chwilę pogadać w cztery oczy? No jasne. Rany, żeby nie było znowu takiej samej sytuacji. Niech Jake w końcu się zdecyduje. Naprawdę już zaczyna mnie denerwować. Ta, wiem. Gdzie jest twoja siostra? O tam. O, o. Jak ja cię lubię! O, słodkie.
A ja cię nie.
Przestało być.
Nie, nie lubisz mnie? Ale ja chcę być twoją siostrą. Jak ty możesz? Nie denerwuj mnie, downie.
Hej!
O, o. Przepraszam, lubię cię. <laughs>
No, to rozumiem. Idziemy na stołówkę? No, jasne. Cool. One mają siostrę. Chodźmy do nich, zagadajmy. Tram tam tam.
Poszła już? Aha. Nie lubię cię! Oj no weź.
Cześć, małe.
A ty to kto?
Jestem Sira, a ona Kira. Gira. Cały czas mylisz z tą taką wieśniaczką, no proszę cię.
Oj no weźcie.
Chodziło nam o to, czy chciałybyście się z nami pobawić?
Tak, ale nie z nią. Hej, hej.
Ja się pobawię z tobą.
A ja z tobą. Hasta la vista, baby. Nie wiem, kto wychował taką kretynkę. Chodź. Au!
Pielęgniarka?
Nie. Idziemy. Na placyk.
Porażka. Mega siara. Ja bym się wstydziła, gdyby moja siostra albo brat przyszli do szkoły i robili mi obciach. Wiem, rodzeństwo zawsze takie jest. <laughs> Ale my jesteśmy same. Cieszę się, rodzina tylko sam wstyd przynosi. Cześć, Sagirko. Mama. Wyrazy współczucia. Jak się miła nasza słodziutka Elenka. Mamo! Oj no przestań, dawno cię nie widzieliśmy. Nawzajem. Chodź, pokażesz mi i tacie swoją szkołę. Żeby pamiętała, gdzie jest stołówka. Jeśli ma ich zaprowadzić do łazienki, to student graniczy. O lol. Jak się dogadujesz z Gallardem? No, jest bardzo fajnie. Gadamy często, bawimy się, śmiejemy. Ta. Byłem u Sederów. Poradę czy przyszłość? Przyszłość. Sprawdzałem, co będzie za tydzień. Ja tak samo sprawdzałam. Ta nowa w naszych szeregach, ona... Nie wiem. Jakby miała zaraz spłonąć. Też to widziałem, ale wiedziałem coś jeszcze. Co? Ciebie i Gallarda. Co widziałeś tam dokładniej? Trudno powiedzieć, to No, co się stanie? Rozstaniecie się. Co? To niemożliwe. Przecież on mnie kocha. I ja jego. Ty z nim zrywasz. Co? To niemożliwe. Syderowie zawsze mają rację. Pięknie, ale dlaczego? Nie wiem, ale ja patrzałem, że ty nie byłaś szczęśliwa, ani on. Bo to na pewno nie przez złość, nie przez kłótnię. Chcesz powiedzieć, tak jakbym musiała? No niestety tak. Aha.
Zaraz przyjdę, idę do łazienki. Okej. Tam uki, uki. Warrior, jer, jeden, tam. <laughs> Ach, niezbyt komfortowo. Kto to? Kto tam jest? Co jest? Au, wszystko mnie boli. Kidża, pośpiesz się. Kidża, ktoś tam jest? O, no mówię, że do toalety idzie, no. Piękności. Co to robię? Piękność. Piękność. Piękność.
Czekaj, nie nadążam. Co to jest? Dawaj siekierę. Uważaj na to coś. Te zombie. Nie wiem, co to. Au! Au, moje oko! Nasari! Jezus Maria! Uciekamy stąd.